Good morning, witaj klaso siódma na kolejnej lekcji języka angielskiego. Od razu proszę Was o otwarcie swoich podręczników na stronie 101, tak jak widzicie na ekranie. Kontynuujemy temat przestępstw, słynnych przestępstw i słynnych detektywów. Tym razem mamy Sherlocka Holmesa, detektywa, który jest postacią fikcyjną, bo występował tylko w książce i później w filmach. Jest dla nas ważny, dlatego że został napisany przez Artura Conana Doyle'a, który był Brytyjczykiem, więc Sherlock Holmes to jest klasyka literatury brytyjskiej, no tak jak nasz Henryk Sienkiewicz na przykład pisał. Ok, naszym tematem dzisiejszym jest Who is Sherlock Nowadays? Czyli zapiszcie sobie lesson topic Who is Sherlock Nowadays? Nowadays to jest nowe słowo, oznacza współcześnie. Będziecie go w szkole średniej często używać, więc sobie koniecznie zapiszcie w słowniczku. Nowadays, czyli współcześnie, ostatnimi czasy. Popatrzcie na tekst. Za chwilę Wam puszczę całe nagranie tego tekstu. Mamy na dole zdjęcie Benedicta Cumberbatcha, który jest aktorem Brytyjczykiem, który gra Sherlocka Holmesa w serialu, który Wam ostatnio wysłałam i prosiłam, żebyście obejrzeli. Ale puszczę Wam nagranie, a Waszym zadaniem będzie znaleźć wszystkie osoby, które tutaj występują i dopasować je do ich zawodów. An actor, myślę, że nie trzeba tłumaczyć. A medical school teacher, czyli nauczyciel w szkole medycznej. A detective, oczywiście detektyw. A writer, pisarz. A friend to oczywiście przyjaciel. Wsłuchujemy się w tekst, śledzimy go wzrokiem lub palcem. Jeśli nie rozumiemy jakichś słówek, to tradycyjnie zaznaczamy lekko ołówkiem, a potem sprawdzamy w słowniku. Let's get it started.
Point 22.
Who is Sherlock nowadays? The BBC series Sherlock, starring Benedict Cumberbatch, has been a big hit. There have been over 250 films about the famous detective, so what's different about the new series? Many Sherlock Holmes films, like the original stories, are set in the shadows of Victorian London. In those days, the best technology was a magnifying glass to look for fingerprints. However, the BBC series is set in the 21st century, and this adds a fresh perspective and helps to create some clever twists in the plot of each story.
In this modern version, Sherlock has a mobile and a website. He can get information about suspects and witnesses online. He can even check CCTV cameras to look for extra clues. So his job has become very different. His friend, Dr. John Watson, who is played by Martin Freeman, still helps him. In fact, Watson writes a blog about each of Sherlock's cases, and you can find these online. Isn't it strange that Sherlock is over 100 years old, but he is still popular? Cumberbatch explains that playing Sherlock is a form of mental and physical gymnastics. His character was based on Conan Doyle's teacher at medical school. The teacher, Dr. Bell, was very clever and noticed little things. He often looked at his patients and told them about their activities and their illnesses before they even spoke to him. Similarly, Sherlock Holmes solves crimes with the power of his intelligence. What may explain the popularity of the stories today is that it is a chance to find out if you can think as quickly as Sherlock.
Jeśli potrzebujecie, przesłuchajcie nagrania jeszcze raz albo sprawdźcie słówka, których nie rozumiecie i które przeszkadzają Wam w zrozumieniu całego tekstu, a potem puśćcie nagranie dalej i sprawdźcie, czy dobrze połączyliście osoby z ich zawodami. No to zaczynamy. An actor, kto był wymieniony jako aktor? Pan Benedict Cumberbatch, o którym mówiłam Wam na początku. Tu mamy jego nazwisko, gdzieś wcześniej było imię. Mamy też drugiego aktora, Martina Freemana, który gra doktora Johna Watsona. A medical school teacher pojawiło się tutaj, teacher at medical school, że postać Sherlocka Holmesa była wzorowana nad właśnie tym nauczycielem szkoły medycznej, który nazywał się Dr. Bell i był bardzo inteligentnym człowiekiem, który zauważał nawet najmniejsze szczegóły, potrafił, tu jest napisane, potrafił powiedzieć im o ich chorobach, zanim zaczęli do niego w ogóle mówić. Potem mamy detective, to jest oczywiście Sherlock Holmes, a writer, też Wam mówiłam na początku, Conan Doyle, a imię jego to Arthur, and a friend, przyjaciel, to nasz dr John Watson.
Przejdźmy do zadania czwartego. Tutaj albo będziecie musieli sobie cofnąć nagranie i przesłuchać jeszcze raz, albo przeczytać tekst po to, żeby odpowiedzieć na pytania. Ja Wam te pytania teraz przeczytam, przetłumaczę tak, żeby Wam poszło łatwiej. What has changed for Sherlock in the 21st century? Co zmieniło się dla Sherlocka w XXI wieku? He can do lots of different jobs. Może wykonywać dużo różnych prac. He doesn't use a magnifying glass anymore. Już więcej nie używa szkła powiększającego. He has new ways of solving crimes. Ma nowe sposoby rozwiązywania przestępstw. Is no longer friends with Dr. Watson. Już nie jest przyjacielem z doktorem Watsonem. Number two. How did Dr. Bell inspire Conan Doyle? Jak dr Bell zainspirował Conana Doyle'a? He didn't speak to his patients. Nie rozmawiał ze swoimi pacjentami. He wrote lots of notes about his patients. Pisał bardzo dużo notatek na temat swoich pacjentów. He talked to his patients kindly. Rozmawiał ze swoimi pacjentami grzecznie. Kind oznacza grzeczny. He solved problems by finding clues. Rozwiązywał problemy przez znajdywanie wskazówek. Clue to jest wskazówka. Number three. Why is Sherlock still popular? Dlaczego Sherlock jest nadal popularny? A. Because he's been around a long time. Ponieważ jest na czasie poprzez długi czas, cały czas się tutaj pojawia. Because his character is fascinating. Ponieważ jego charakter jest fascynujący, jego osoba. Because he's famous. Ponieważ jest znany. Because he looks great on screen. Ponieważ świetnie wygląda na ekranie. Number four. What is the writer's main aim in the text? To explain why Holmes is still popular. Co jest głównym celem? Aim oznacza cel w tekście. To explain why Holmes is still popular, czyli wytłumaczyć, dlaczego Holmes jest nadal popularny. To describe the old films about Holmes, żeby opisać stare filmy o Holmesie. To tell readers how Conan Doyle wrote these stories, żeby opowiedzieć czytającym, jak Arthur Conan Doyle napisał tę historię. To describe the personality of a detective, czyli żeby opisać osobowość detektywa. Wiele z tych zdań, czy w zdaniu czwartym, czy w poprzednich pytaniach, jest takie, że może Wam się mylić, dlatego żeby było Wam łatwiej, podkreślcie sobie konkretne zdanie, które według Was jest odpowiedzią. Jeśli wydaje się Wam, że jest więcej tych odpowiedzi, podkreślcie sobie wszystkie. Jeszcze raz je sobie przeczytajcie, jeszcze raz je sobie przetłumaczcie i dojdźcie do tego, ponieważ może się ta odpowiedź zgadzać z częścią tekstu, ale nie z całym. To musi być odpowiedź, która zgadza się z całym tekstem.
Kiedy wykonacie zadanie czwarte w zeszycie, możecie posłuchać, jakie były odpowiedzi. Na zadanie pierwsze odpowiedzią będzie C, czyli ma nowe sposoby na rozwiązywanie przestępstw. Mamy informację o tym, że wyszukuje je w internecie, że prowadzi też bloga, że używa tych kamer przemysłowych. I to są właśnie te nowe sposoby rozwiązywania przestępstw. W pytaniu drugim odpowiedź będzie D, czyli miał wskazówki, nie musiał rozmawiać z pacjentami, czy grzecznie, czy w ogóle, nie musiał robić notatek. Poprzez wskazówki dochodził do tego, na co byli chorzy i w ten sposób zainspirował Artura Conana Doyle'a do napisania Sherlocka Holmesa. Dlaczego Sherlock jest nadal popularny? To jest pytanie trzecie. Because his character is fascinating, ponieważ jest fascynujący. What is the writer's main aim in the text? Jaki jest główny cel pisarza, autora tego tekstu? I jego celem jest wytłumaczyć właśnie, dlaczego Sherlock jest nadal tak popularny. Nadal zachęcam Was do obejrzenia tego serialu, bo serial tak samo jak i postać Sherlocka jest fascynujący. Przechodzimy do zadania piątego. Mamy tutaj parę słów, które już nam się wcześniej pojawiły w poprzedniej lekcji, które się pojawiły też w tym tekście. Mamy też cztery zdania, które należy nimi uzupełnić. Może najpierw przeczytajmy sobie słówka. Case. Wy może znacie case pod nazwą tak zwanych plecków, czyli obudowy do telefonu. Natomiast case to jest zagadka. Przypadek. CCTV camera to jest kamera przemysłowa, ale nawet w języku polskim możecie spotkać się z nazwą kamera CCTV. Clue to jest wskazówka. Detective to oczywiście detektyw. Fingerprints to są ślady palców, czyli odciski palców. Magnifying glass to jest szkło powiększające. Suspect, które jest już skreślony, to podejrzany. I witness to jest świadek. Przeczytajmy sobie, przetłumaczmy teraz zdania. The police caught the suspect because he put photos on the internet. Policja złapała podejrzanego, ponieważ wrzucił zdjęcia do internetu. The burglar didn't wear gloves, so she left <laughs> on the window. Włamywacz, dokładnie włamywaczka, bo mamy nawet she, nie nosiła gloves, czyli rękawiczek, więc zostawiła coś na oknie.
The detectives are working on a very difficult. Detektywi pracują nad bardzo trudną. My mom saw a pickpocket, so police asked her to be a. Moja mama widziała kieszonkowca, więc policja poprosiła ją, żeby była kimś. Myślę, że to zadanie nie jest dla Was trudne, więc nie będę Wam podawać odpowiedzi. Bardzo Was proszę o to, żebyście zapisali wszystko łącznie z tematem w zeszycie. To wszystko na dzisiaj. Następnym razem, czyli w poniedziałek, widzimy się już online wszyscy. Goodbye and have a nice weekend.